Drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Zaczynamy kolejną misję, misję drugą, Ciemna Tajemnica. Oficjalnie zakończyliśmy w poprzednim odcinku misję pierwszą, uciekliśmy z zamku Wolfenstein, teraz trafiamy do wioski. Część pierwsza, wioska. Od Osa przez łącznika Kesslera z grupy Kreisau dowiedzieliśmy się o trafieniu pana do niewoli i udanej ucieczce z zamku Wolfenstein. Śmierć agenta 1 stała się tragedią nieuniknioną. Agent 1 to ten poddany torturom. Paranormalny dywizjon SS Himmlera pod dowództwem Helgi von Bülow rozpoczął zakrojone na szeroką skalę wykopaliska archeologiczne w pobliżu wioski. Osa niedawno przechwyciła zakodowane fragmenty komunikatów wysyłanych z wykopalisk do samego Himmlera. Ale dotychczas nie mogliśmy ich całkowicie rozszyfrować. Karl Wilgut z grupy Kreisau jest w wiosce i powinien przekazać ci ważną rzecz, o ile to będzie możliwe. Odnajdź go i zabierz tę rzecz, potem działaj zgodnie z poprzednimi wskazówkami Kesslera stosownie przedostania się na miejsce wykopalisk i zorientowania się w sytuacji. Pamiętaj, aby zebrać ważne informacje, musisz pokonać długą drogę. Po okazaniu się na miejscu otrzymasz nowe wskazówki. Proszę bardzo, tak wygląda wstęp. Dowiedzieliśmy się bardzo wiele z niego. Między innymi Paranormalny Dywizjon SS Himmlera, dalej pod dowództwem Helgi, dalej kontynuuje swoje wykopaliska. To po pierwsze. Po drugie, Karl Wilgut, kolejny gość z naszej grupy, jest w wiosce i powinien nam przekazać ważną rzecz. A i to będzie ważna rzecz, tak więc musimy się spotkać z nim również. A oficjalne zadania wyglądają tak. Przedostać się do wsi. Odnaleźć dywizjon paranormalny SS i miejsce wykopalisk. No, jak widzicie, nazwa misji tej części pierwszej to jest wioska. Tutaj piszę o wsi, a powiem tam tak szczerze, że dla mnie to jest takie miasteczko bardziej. No, nieważne jak to się nazywa, ale bardziej miasteczko. Zresztą rzućcie okiem sami.
Oh, it's freezing out here. <laughs> It's going to be even colder than last night. I hope we get some new blankets soon. I just hope we get some hot water soon. I haven't bathed in over 2 weeks. <laughs> Yeah, I know. <laughs>
Jak słyszycie, naziści, co sobie logiczne, prawda? Mówią po angielsku, nie? <laughs> No, nie ma w tym logiki, ale dzięki temu można więcej zrozumieć. Proszę bardzo. Razem z naszym łącznikiem przenikamy na teren wroga.
Such as it is, this is my house. If you go down these stairs, there's a back entrance to the cafe.
No i dobrze, jesteśmy w domu łącznika. Taki bardziej kryjówka jak dom, ale patrzcie, co tu mamy.
Celownik snajperski. A? Od tej pory naszej snajpereczki będziemy mieć celownik. Znacznie nam ułatwi celowanie na daleką odległość. Oprócz tego dostajemy kolejną nową broń, Thompson. Niestety mamy do niego mało amunicji, a i w tej misji więcej nie znajdziemy. A raczej dużo więcej. Tak więc i tak będziemy korzystać głównie, póki co, z naszej podstawowej broni MP40. Oprócz tego kolejna lornetka. Rzućcie okiem na to. Skrzynia 45 kalibru. Tak to jest nazwane. To jest po prostu nic innego jak amunicja do Thompsona. Nie będziemy mieć jej za wiele, tak jak mówię, więc będziemy strzelać sobie z karabinu. Dobrze. Tyle tutaj. Tu nie przejdziemy. Schodzimy na dół.
I regret that I cannot accompany you any further in my condition. You must hurry. Helga's team has an excavation site at the graveyard at the end of town. The entrance to the crypt is there. Good luck.
Okej, tajne przejście w bibliotece. No cóż, mój poziom angielskiego nie jest najlepszy, ale mogę wam tak pokrótce przetłumaczyć, co powiedział. A powiedział między innymi, że jest w takim stanie, że nie jest w stanie nam pomóc, <laughs> bo jego zdrowie na to nie pozwala. Życzy nam powodzenia i mówi, że wykopaliska, których szukamy, są na obrzeżach wioski, na cmentarzu. Tyle się dowiedzieliśmy. Trafiamy do piwniczki z winem, gdzie już ktoś jest.
The old sloven.
Okej, po cichutku. Był tak pijany, że jak widzicie, zaliczył zgon. <laughs> Taki żart. Dobra, idziemy dalej. Jak widzicie, Niemcy się tu mocno bawią. Muzyka gra. Coś a la gospoda. Mamy też cywila, a raczej cywilkę. Pamiętajcie, co bardzo istotne, w tej grze nie można strzelać do cywili. Jeden strzał i po misji. Misja z automatu przegrana. O, cisza. Błoga cisza. No, komuś się nie spodobała ta cisza. I pięknie. Znowu sposobem, po cichutku. No, w białych ciankach na śniegu. Powiem szczerze, są mało widzialni, mało widoczni. Słuchajcie, widzę, tam jest karabin dużego kalibru. On nam się mocno przyda, więc idziemy tam. Jeszcze paru przeciwników po drodze.
Zwiedzamy pokoje. Tu mamy granaty, których nie podniesiemy, mamy maksimum. No i jedzenie. Proszę bardzo, życie odnowione. Kolejny pokój w tej oto gospodzie, zupełnie pusty. Dużo książek. Dobra. I tutaj wychodzimy. Tak jest. Gdybyśmy poszli na ten plac, to on nas tutaj skosił nieźle. A to jest mocna broń. Jak mocna? Zobaczcie sami. No, mocna. Tak więc warto tutaj przejść w pierwszej kolejności. Zabić żołnierza, który pilnuje tej broni, a następnie za jej pomocą wyczyścić ten patrol. Czy ja go zabiłem? No teraz tak. Dobra, drodzy widzowie. Możemy od razu udać się w prawo, ale nie róbcie tego. Ta droga jest złą drogą. Są dwie drogi na tym placu. Obydwie prowadzą w to samo miejsce, ale ta jest tą złą. Tu nic nie ma, ale wam to pokażę jak zwykle. Słuchajcie, to są drzwi, których nie otworzymy. Tu z kolei są drzwi podwójne, które otworzymy, ale następnych nie otworzymy. Tak więc na tym placu nic więcej nie ma. No i są dwie drogi. Pierwsza, ta zła, i druga tutaj, ta lepsza. Tutaj co prawda był ten cały patrol, więc niby gorsza, ale jak się go sprzątnie, to z automatu ta droga staje się lepszą. A dlaczego? Zaraz wam to wytłumaczę. Tu mamy blokadę ze skrzynek, nie przejdziemy. Tu mamy drzwi zamknięte, nie przejdziemy. Bierzemy nóż. Widzicie? A idąc od tamtej złej drogi, mielibyśmy go przodem do nas, więc nie dość, że zacząłby do nas strzelać, to tam u góry jest jeszcze, drodzy widzowie, snajper. I on też by do nas strzelał. Więc lepiej po cichutku. Po cichutku, pomalutku. I snajpera wykończymy sobie. O tak, no wychyl łebek. A kurde, sprytny jest. Dobra, idziemy. A wiecie co? Haha. Też przez chwilę myśleliście, że ten granat spadnie mi na głowę? Otóż nie, tu wszystko było wyliczone. Powiedzmy. Dobra, snajpereczka zabrana, amunicja do niej również. Przyda się. Żeby nie być gołosłownym, to wam pokażę. Tutaj nic nie ma. Są tylko drzwi. Ale idąc tędy, też nic.
Wait, don't shoot. Come inside.
I tu jest, proszę was, nasz drugi łącznik, ten, który ma dla nas ważną rzecz.
I have something for you.
Ma coś dla nas, coś istotnego. Zresztą zaraz sami zobaczycie.
Our British friends thought you might be able to use this. A silenced Sten submachine gun.
Tak właśnie. Drodzy widzowie, w tym miejscu
It uses the same 9mm ammunition as the MP40.
podnosimy, drodzy widzowie, karabin dokładnie identyczny jak nasze MP40.
You must go now. If the guards find you here with me, we'll both be shot.
Widzicie, ta sama amunicja, tylko że strzela dużo ciszej. Jednakże ma minus. Minusem jest przegrzewanie się. Zobaczcie na taki czerwony pasek koło amunicji. Widzicie? Jak będę trzymał długo, to się przegrzeje i już więcej nie strzeli. Więc tą bronią możemy strzelać po cichu, to fakt. Ale tylko krótkimi seriami, bo inaczej się nam przegrzeje. Tak więc ja i tak staram się strzelać krótkimi seriami, bo są celniejsze. Tutaj wzięliśmy kurtkę. Zła wiatrówka. <laughs> Ciekawe tłumaczenie. I ona daje nam 75 pancerza, tak więc uhuhu. Przydatna rzecz. Tu nie ma nic. I tutaj możemy wyjść sobie z powrotem w to oto miejsce. To był łącznik, tu my. Kontynuować możemy tylko i wyłącznie w tą stronę w górę. Bo tak, tu jest zamknięte. Tu był snajper. A tędy wracamy się na ten główny plac. Pamiętacie, co ja mówiłem o tej drodze? Ten karabin. No, idąc tędy, tak jak mówię, dostajemy od snajpera i od tego. Lepiej zajść ich od tyłu, mądrzej. Dobra, kontynuujemy. Tutaj tak, drut kolczasty nie przejdziemy, tutaj ściana nie przejdziemy. Ta droga prowadzi na dół. Ale co ciekawe, tutaj możemy tylko i wyłącznie wrócić się w to miejsce. Więc jedyna droga prowadzi pod mostem. Pod mostem, prawo, lewo, czysto. No i przeciwnicy będą tam. Ktoś już do nas strzela. Wykorzystajmy naszą broń.
Huh?
Co jest bardzo istotne, podczas przybliżania nie możemy się ruszać. Jeżeli zrobię chociaż krok w prawo, to automatycznie przybliżenie jest zakończone.
Is someone there?
I okej, wyczyszczone. Przeładujmy naszą broniuchę. I znów mamy bramę, którą możemy przejść. I drugą, która odblokowuje nas skrót tutaj. Pamiętacie, to był łącznik. Idziemy tędy. To jest ślepa droga, ale bardzo istotna dla nas.
What do you know? They actually found it.
A dlatego istotna, że na końcu tej drogi jest to oto pomieszczenie. Znowu cisza. A w tym pomieszczeniu znajdziemy nową broń.
Pistolet z tłumikiem. Piękna sprawa. Jak zwykle to jest ta sama amunicja co do pistoletu zwykłego. Więc warto mieć taki. Ok. I plus amunicja i plus, kurczę, pancerz. Dzięki czemu mamy 100 pancerza. Jak widzicie, nic tu więcej nie ma. Otóż błąd. Błąd. Nigdy tak nie myślcie, że nic tu nie ma. Tutaj coś jest. Jest tu pierwszy sekret. A? Zapomnieliście o sekretach pewnie, nie? W poprzedniej planszy nie było żadnych. Teraz też długo nic, patrzcie. Mam nadzieję, że widzicie. Jedna z książek wystaje ponad biblioteczkę. Podchodzimy, wciskamy i tajne przejście. Tada! Schodzimy na dół. W tym miejscu odnajdujemy tajemną strefę. I jak coś, sporo apteczek i strażnika. Strażnik jest na emeryturze od 50 lat. Dobrze. Wychodzimy. Pierwszy sekret zaliczony. Odnowiliśmy sobie życie. Znaleźliśmy nową broń. Mamy też pancerza więcej, tak więc tak czy inaczej ta ślepa droga jest bardzo korzystna dla nas. Polecam nią pójść. Dobra, wychodzimy teraz na ten plac i teraz tak. Tutaj mamy drzwi otwarte.
Please don't hurt me. I know nothing.
Uwaga, żeby w nią nie strzelić. I przenośna apteczka, czyli piwo. 20 zdrowia na zapas. I to tyle. Możemy iść dalej przed siebie. Zapiszmy sobie. Dawno nie było zapisywane. Ok, wychodzimy tutaj. Teraz tak, tam możemy iść jako główna trasa, a tutaj jako poboczna. Pójdziemy tędy. Tego okna wam pokażę, jak się dostać. To też taka swego sposobu ciekawostka. Teraz tak, tam są snajperzy, a tam jest ślepa droga. A, już na nas strzelają. Słuchajcie, w tym miejscu, widzicie, jest taka jakby drabinka. Coś ala rynna. Możemy wyjść i skoczyć. Jest to zupełnie opcjonalne. Nie jest to właściwa droga, ale możemy tym sposobem wyeliminować snajpera. No i jeżeli stracimy życie, to się podleczyć. Widzicie, nic tam dalej nie ma, nie przejdziemy. Tak jak mówiłem, ślepa droga. Idąc dalej tym daszkiem, możemy skoczyć tutaj. A dalej tutaj. I tu było to okno, które wam mówiłem, że wam pokażę. Amunicja, apteczki i znowu drzwi zamknięte. Nic tu więcej nie ma, nawet nie jest to liczone jako sekret, ale jako ciekawostkę wam pokazuję, że można wejść po tej oto rynnie i pozwiedzać sobie okoliczne pokoje. Widzicie? Zamknięte. Tak jak mówiłem, jest to kolejna ślepa trasa. W ogóle ta cała wioska, to miasteczko jest takim trochę labiryntem. No ale sobie radzimy. Bo w końcu i tak trafiamy na jedyną słuszną drogę. Byliśmy tam po drugiej stronie na tym moście. Dobra, idziemy dalej.
Po cichutku, na spokojnie. Tu nikogo, tam nikogo. No i tu nam wyszedł przeciwnik z tych drzwi. Możemy je otworzyć. Mamy tutaj magazyn. Pełno apteczek, zdrowia, pancerza, amunicji. Wszystko co najlepsze. I tutaj też moglibyśmy podnieść tą cichą broń. Proszę bardzo. Amunicja na fulla. Te skrzynki widzieliśmy z tej drugiej strony. Tak nie przejdziemy, ale gdybyście chcieli się tam wrócić w jakimś celu, nie wiem, po amunicję, po apteczkę, to można od tej strony. Też są skrzynki na murek i można zeskoczyć na dół. Wylądujemy przy tym moście. Później po drabinie i cała plansza jest znów do przejścia. Nie jest to konieczne, ale pokazałem, jak zwykle. Dobra, idziemy znów tutaj na ten plac, na którym oficjalnie nic już nie ma. Oficjalnie, bo nieoficjalnie jest tu jeden sekret, a znajduje się on na tym balkonie. Na tym balkonie są dwie apteczki do zebrania. Nie są nam one potrzebne, mamy 100, ale jak tam wskoczymy, to sekret się zaliczy. Jak tam wejść? A, oczywiście jest to jeden z moich ulubionych rodzajów sekretów, czyli sekret, który wykorzystuje elementy otoczenia. Trzeba troszeczkę przemyśleć. I proszę bardzo. To jest tajemna strefa. Lubię takie sekrety, nie, że tam wciskamy ścianę i się tam otwiera, tylko takie coś takie, wiecie. Niby to widać na pierwszy rzut oka, niby to jest proste, ale trzeba tak sobie troszeczkę, że trzeba to przemyśleć, no nie? Troszkę zręczności, pomyślności i ogólnie wszystkiego dobrego wam życzę.
I agree.
Okej.
Terrible.
It was for our own men, our own.
Uwaga. I uwaga, bo tam od razu zeskoczy nam gość. Tak jest. Wyczyszczone. Broń się zdążyła przegrzać, ale my też zdążyliśmy go dopaść. Proszę bardzo. Gdyby nie zeskoczył, albo gdybyście chcieli go zajść od tyłu, to po tej drabince można tu wejść na górę. Nic tu nie ma, bo te drzwi są zamknięte. Po wyeliminowaniu wszystkich przechodzimy przez te oto drzwi i wychodzimy w tym oto miejscu. Jesteśmy coraz bliżej końca, drodzy widzowie. Powinienem użyć snajperki, to fakt. Ale myślałem, że jakoś pójdzie. I możemy sobie odblokować te drzwi. Dzięki czemu wrócimy tutaj. Pamiętacie? Jak wam pokazywałem te domostwa. Dobra. Koniecznie bierzemy snajperkę. Kurczę, nie kopniak, nie kopniak. Przybliżenie. Kurde, nie można się ruszać. Raz, dwa i trzy. Dobra. Właśnie, bo w tej grze możemy kopać sobie. No nie jest to do niczego przydatne. Można drzwi otwierać z kopa, jak ktoś lubi. Mamy jakieś drzwi zamknięte? No nie mamy. Proszę. Można? Można.
Efektowne, ale równie dobrze można otworzyć normalnie. I okej, zbieramy amunicję, uzupełniamy zapasy. I drodzy widzowie, jesteśmy na cmentarzu, o którym wspominał nam nasz łącznik. Łącznik numer 2. Patrz, hop. Tam nie przeskoczymy. Tu jest istotna rzecz, tutaj z tyłu. To jest, drodzy widzowie, dynamit. Dwie sztuki, chociaż przyda nam się tylko jedna. Ale koniecznie go musimy zabrać, tu nie ma nic więcej. Gdyż wejście do krypty jest zamknięte. Można sobie kopać ile chcecie, nic to nie da. Trzeba to wysadzić, drodzy widzowie. Dynamitem. Uwaga, rzucam dynamit. Na 5 sekund wystarczy. I pięknie. Droga do krypty, do katakumb stoi przynajmniej otworem. Dosłownie otworem. I wskakujemy w ten otwór. Tym sposobem oficjalnie kończymy misję. Dziękuję i do usłyszenia.